Witam wszystkich, w tym filmie wyzwolimy się spod okupacji cyborga. Gdybyście nie pamiętali, w zeszłym odcinku zostaliśmy uwięzieni w próżni cyborga, bo był przeciąg.
Cyberneton, po co ty to nagrywasz? Przecież i tak tu nie ma zasięgu, nie wrzucisz tego na kanał.
Zostaw mnie w spokoju, przecież ty miałaś być na wakacjach.
Przestańcie się kłócić, dzwonię do starego, żeby nas uwolnił.
Siostra, nie rób tego, nie wiesz, w co nas pakujesz. Cześć, jestem starym cyborga, nie mogę odebrać, bo mam zbyt zajebiste życie. No halo córciu, dzwoniłaś, mam ci przywieźć konia, a może chcesz puchar lodowy z posypką? Nie mam co zrobić z kasą.
Tatusiu, musisz nas uratować, bo jesteśmy uwięzieni w próżni cyborg i nie możemy znaleźć drzwi.
A spróbowałaś przejść przez ścianę? Słuchaj mnie ty debilu, nie mamy czasu na twoje wybryki, weź nas stąd wreszcie.
O kurwa, on miał rację.
Ale to łamie wszelkie prawa fizyki, ta dziura powinna wyssać próżnię w pizdu.
No i cała próżnia poszła w pizdu mądralo.
Hej, co przegapiłem? Kuzyn, czy ty cały czas byłeś na zewnątrz, podczas gdy my główkowaliśmy, jak stąd wyjść? Tak, tak właśnie to robiłem, a co?
Właśnie miałam po was iść, ale wtedy przyszedł kuzyn i zaczęliśmy pić herbatkę. Chodźcie na górę, upiekłam ciasto.
Cyborg, detente ahí, ahora tu familia es mi ocupante.